Yo, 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 yo! Jestem Anią Romańską, nie bohaterką, ogarniam życie i bycie rekruterką. <laughs> To jest cringe na maksa i palą mi się poliki jak burak, ale e, uważam, że ryma jest zajebista. Mija właśnie dwa tygodnie od momentu, kiedy nie pracuję i cały czas szukam pracy i to jest na maksa dziwne uczucie, bo ja osobiście nie jestem przyzwyczajona do niepracowania. Emocje upadają, smutek przeradza się w moc do działania, bardzo kołaczersko to powiedziane, ale jednocześnie im dłużej to wszystko trwa, czyli wysyłanie C V, przeglądanie ogłoszeń, kontakt z innymi rekruterami, tym więcej mam w głowie przemyśleń różnego rodzaju. W jednym dniu myślę, że zajebiście sobie poradzę, że znajdę super pracę, że zostanę zauważona, ja jako rekruterka, czyli moje tak zwane skille techniczne, ale także moje prywatne cechy charakteru, że w tej pracy będzie super i będzie jeszcze lepiej. Ale nadchodzi później inny dzień i yy, inne rzeczy włażą mi do głowy. Że nie znajdę pracy, że nic nie potrafię, że jest ogromna konkurencja, że są ode mnie o wiele mądrzejsi, lepsi i sprytniejsi osoby, że po prostu nie będę w stanie tego wszystkiego ogarnąć. I według mnie to są bardzo, ale to bardzo naturalne ludzkie uczucia i emocje. Sama przez to obecnie przechodzę i totalnie nie dziwię się swoim emocjom i odczuciem, ale wiecie, w takim momencie różne rzeczy w głowie się pojawiają, więc ja jako największy swój krytyk osobiście polecam za bardzo na siebie nie najeżdżać i nie, nie bić patykiem po plecach, a po prostu działać i ogarniać, co się da, na co jesteśmy w stanie sobie pozwolić, ale także nie bać się poprosić o wsparcie innych. Dzisiaj wjeżdża dwunasty odcinek i on jest poświęcony bardziej rekruterom niż kandydatom, ale uważam, że może być przydatny wszystkim i nawet wszystkim ludziom ever, a czemu nie? Chciałabym dzisiaj opowiedzieć Wam o ogłoszeniach o pracy. To jest temat rzeka i ja w trakcie swojej kariery rekruterskiej widziałam mnóstwo ogłoszeń, sama je tworzyłam, ale także od strony takiej y, kandydata, gdzie ja teraz dosłownie poszukuję pracy, czego ja tylko nie widziałam, także jest czym się dzielić. Ogłoszenie to jedna z głównych i najbardziej popularnych metod pozyskiwania kandydatów. Zdarza się jednak, że mimo wielu odsłon tego konkretnego ogłoszenia, liczba aplikacji kandydatów ubiegających się o pracę nie jest satysfakcjonująca. Jakby na, na chłopski rozum tych aplikacji jest po prostu za mało. Czasem nawet najdrobniejsze szczegóły wpływają na zainteresowanie ogłoszeniem, czyli w zależności od jakości naszego ogłoszenia lepsza będzie rekrutacja, większa liczba będzie aplikacji kandydatów, ale także lepsza będzie jakość spływających kandydatów. Treść ogłoszenia jest jedną z kluczowych elementów samego ogłoszenia, w sensie masło maślane, ale taka jest prawda.
I od tej treści właśnie zależy, czy kandydat zwróci uwagę na to ogłoszenie. Pracodawcom często się zdarza korzystać z gotowych szablonów przy tworzeniu ogłoszeń i jest to totalnie zrozumiałe, no bo jeżeli tych ogłoszeń jest publikowanych bardzo dużo, no to to jest mocno zaoszczędza czas, ale także w szablonie są podane najważniejsze info i niczego się nie przegapi. Ale ja uważam, że czasami warto wykazać się kreatywnością. Osoby przeglądające ogłoszenia szukają konkretnych informacji, które pomogą im podjąć ostateczną decyzję. Czasami to może być na przykład zakres obowiązków, albo wypłata, albo benefity i tak dalej. Zanim zaczniecie ogarniać tworzenie ogłoszenia, to warto zwrócić uwagę na trzy bardzo ważne zasady, które pomogą Wam właśnie w tworzeniu tego idealnego, fajnego, kreatywnego ogłoszenia i nagle wszystkie gwiazdy będą zwracać na niego uwagę. Pierwsze to dopasowanie oferty do grupy odbiorców. Warto wczuć się w rolę osoby z naszej grupy docelowej, która w idealnym świecie zwróci uwagę na nasze ogłoszenie. Warto dostosować język, komunikaty, a także słowa kluczowe do tej konkretnej grupy odbiorców. Na przykład w przypadku tworzenia ogłoszeń dla specjalistów z branży I T warto używać słów technicznych i terminów branżowych. Drugi punkt to niepowielanie schematów. Często, ale to bardzo często w wielu ogłoszeniach powtarzają się niektóre konkretne sformułowania. Powielanie takich sformułowań sprawia, że nasze ogłoszenie gubi się w wirze innych ogłoszeń, innych firm i pracodawców i bardzo trudno jest później wyróżnić się. Przykłady to atrakcyjne wynagrodzenie, dobra atmosfera, możliwości rozwoju, a także stabilna praca. Szczerze mówiąc, z własnego doświadczenia powiem, że minimum w połowie ogłoszeń, które ja widzę na LinkedIn na co dzień, ja widzę te sformułowania, naprawdę. Warto się zastanowić, co unikalnego Wasza firma ma do zaproponowania kandydatom. Warto też zwrócić uwagę na podanie rzetelnych informacji, czyli możliwości rozwoju to trochę za mało info i nie wiadomo tak naprawdę, o co chodzi, więc warto podawać konkrety. I trzeci punkt to spójny wizerunek. Wzmianki o Waszej firmie znajdują się w wielu miejscach w internecie, na przykład Facebook, LinkedIn, Instagram i tak dalej, i tak dalej. Warto więc zadbać o to, by informacje zawarte w ogłoszeniu były zgodne z tym, co firma zamieszcza na innych stronach, na przykład też na swojej stronie W W W. Dzięki temu tworzymy jednolity obraz firmy w oczach kandydata. Wszędzie info jest poprawne, spójne i wiecie, nie śmierdzi jakimś oszustwem. Teraz przechodzimy do następnej części odcinka i bardzo konkretnych informacji, czyli elementy ogłoszenia. Co musi zawierać ogłoszenie, by być spójnym, fajnym i zbierać najlepszych kandydatów na świecie. Pierwszy punkt to jest nazwa stanowiska, czyli co kandydat będzie robił w pracy. Nazwa ogłoszenia to jedno z najbardziej istotnych rzeczy zawartych w samym ogłoszeniu. Właśnie dzięki temu po nazwie najczęściej kandydat wyszukuje konkretne ogłoszenia. Warto więc zadbać o to, by ta nazwa sugerowała jak najbardziej klarowny sposób kandydatowi, co on lub ona będzie robiła albo robił na tym stanowisku. Warto unikać zbyt długich, skomplikowanych nazw, które mogą tylko odstraszyć kandydatów. Drugi punkt to opis firmy. Warto w ogłoszeniu dodać informacje i elementy, które pokażą kandydatom, jakie wartości wyznaje firma. Nie trzeba tu pisać całej historii firmy, chociaż często też się spotykam z po prostu, wiecie, z całym akapitem informacji, gdzie była założona, dlaczego, po co, przez kogo. Najlepiej podawać tylko informacje, które mogą potencjalnie zainteresować kandydata. A także warto podać takie rzeczy, które mogą pomóc kandydatom, wiecie, popatrzeć na Was z takim uśmiechem i y, zobaczyć, że oferujecie coś więcej niż inne firmy, że pracodawca jest spoko loko. Trzeci punkt, główne zadania, czyli czym kandydat będzie się zajmował. Trzeba postarać się być jak najbardziej precyzyjnym, żeby później kandydaci się nie domyślali tego, co będą ogarniać w tej konkretnej pracy. Warto również nie przesadzać z liczbą y, wymogów, żeby nie odstraszać ludzi. Czwarty punkt to wymaganie, czyli co muszę umieć, żeby dostać tę pracę. I zadania, obowiązki, a wymagania to są dwie różne sprawy. W jednym punkcie my wyjaśniamy, co kandydat lub kandydatka będzie robić na tym konkretnym stanowisku, a wymagania to jakie oczekiwania musi spełniać, czyli co trzeba umieć, żeby w ogóle trafić na to stanowisko i zacząć robić te zadania. Wymagania najczęściej zawierają takie rzeczy jak doświadczenie zdobyte na tym konkretnym stanowisku wyrażone w latach, ukończone kursy, posiadane certyfikaty, znajomość danej metodologii lub technologii, poziom znajomości języków obcych, wymagane cechy, posiadanie prawa jazdy, preferowany ukończony kierunek studiów i tak dalej. Wymagania najlepiej opisywać zwięźle i konkretnie i wypisywać w podpunktach, żeby łatwiej na to się patrzyło. Dobrze jest też podzielić wymagania na obowiązkowe, czyli konieczne, i na mile widziane. Z tego te obowiązkowe warto dodać na początku. Wymagania też powinny być adekwatne do stanowiska, żeby nie były na wyrost, a także nie było tego milion punktów. Piąty punkt to oferta dla kandydata, czyli benefity, co przekona go lub ją do pracy u nas. Od razu mówię na samym początku, że warto zadbać o konkrety, a nie miłą atmosferę pracy i biuro w centrum miasta. Ja osobiście bardzo lubię ten punkt sprawdzać i dla mnie to są mega ważne punkty, sprawdzać, jak pracodawca dba o pracownika. Kilka tygodni temu stworzyłam bardzo spoko odcinek, który Wam wszystkim polecam, właśnie o super benefitach w pracy. Ogarnęłam również różne rodzaje tych benefitów, czyli takie plus minus podstawowe, które najczęściej się spotykają, przynajmniej na polskim rynku, później spoko loko benefity, a także zajebiste benefity, o których ja słyszałam tylko, wiecie, w bajkach Disneya. Tu jest ten odcinek, mam nadzieję, że dobrze pokazuję paluchem. Polecam po prostu obejrzeć, bo tam jest o wiele więcej info. Teraz wymienię tylko takie najczęściej spotykane rzeczy. Prywatna opieka medyczna, karta sportowa, czyli multisport zazwyczaj, dofinansowanie do szkoleń lub i dostęp do platform e-learningowych, opieka psychologiczna, przekąski w biurze, ubezpieczenia życia, dodatkowe dni wolne, workation i tak dalej. Starajmy się unikać koloryzowania, czyli jeżeli piszemy o możliwościach rozwoju w firmie, gdzie struktura firmy jest płaska i raczej jest za mało tych opcji na rozwój, Lepiej po prostu tego nie pisać. Szósty punkt to widełki, to jest mój ulubiony punkt. Naprawdę, tym bardziej dla mnie jako osoby na bezrobociu. Uwierzcie mi, że ja jako osoba, która teraz aktywnie szuka pracy, wysyłam dużo C V, przeglądam ogłoszenia, kontaktuję się z rekruterami, to jest na maksa ciężko o widełki. Naprawdę. Osobiście na rynku polskim widełki zdarzają się bardzo rzadko. Jeżeli chodzi o zagraniczne oferty, to coraz częściej, ale też w większych firmach, jeżeli mam porównywać, zazwyczaj widełek tych nie ma i tylko na rozmowie rekrutacyjnej pada pytania o oczekiwania finansowe i wtedy ja zawsze się zastanawiam przynajmniej w takiej sytuacji, że ja powiem jaką kwotę i ja sobie myślę, jeżeli ja powiedziałam za dużo, no to nie będą mnie chcieli wziąć dalej, no bo ja za dużo chcę. A może powiedziałam za mało, może za słabo siebie oceniam i później tak naprawdę nie wiadomo, czy dobrą kwotę powiedziałam, czy złą. Również kiedy podajemy od razu widełki informacje o wynagrodzeniu, po prostu unikamy sytuacji, kiedy kandydat przychodzi do ostatniego etapu rekrutacji i dowiaduje się o tej stawce i tak naprawdę ta stawka jest za mała, za niska, nie satysfakcjonuje tej osoby i kandydat tracił swój czas, rekrutacja zostaje przerwana i nici z tego wychodzą. Lepiej uprzedzać o finansach wcześniej. Siódmy punkt to aplikuj, taki bardzo duży przycisk, kapslokiem napisany. To jest tak zwany call to action, czyli zachęta do działania. W przypadku ogłoszeń to jest zachęta do aplikowania. Ten przycisk musi znajdować się w odpowiednim miejscu i być y, rozpoznawalny i widoczny. Chociaż ja z własnego doświadczenia powiem Wam tak, że czasami, kiedy wysyłam gdzieś C V i aplikuję, to ten przycisk tak jakoś dziwnie jest umieszczony, że trudno go zauważyć. Ósmy punkt to etapy rekrutacji. To jest coś, co nie za często się spotyka w ogłoszeniach, ale ja osobiście pamiętam, kiedy tworzyłam ogłoszenia, to ja starałam się podawać takie informacje. Wtedy kandydat może po prostu wiedzieć dokładnie, czego oczekiwać od całego procesu rekrutacji. Czyli kiedy rekruter lub rekruterka się odezwie, ile jest etapów, kiedy plus minus można oczekiwać odpowiedzi. Bardzo fajna rzecz, bo wtedy kandydat może wiedzieć, czy poświęcać swój czas na taką na przykład długą rekrutację, albo na przykład rekrutacja jest mega szybka i też będzie wiadomo, na kiedy potrzebują pracownika. Dziewiąty punkt to dodatkowe elementy ogłoszenia, czyli według mnie, co warto dodać ogłoszenia i zwiększy to atrakcyjność tego ogłoszenia dla kandydatów. Miejsce pracy i czy jest ewentualna możliwość pracy zdalnej lub pracy hybrydowej, rodzaj umowy, którą proponuje pracodawca, czyli umowa o pracę, umowa zlecenie lub B dwa B, link do strony firmowej, link do zakładki kariera, jeżeli firma taką posiada, a także informacja o firmowych social media, czyli linki do LinkedIna, Instagrama, Facebooka, YouTube'a i tak dalej. Chciałabym również Wam powiedzieć, czego warto unikać w ogłoszeniach. Powtórzeń sformułowań, aplikacja przez rejestrację, I powiem Wam również z własnego doświadczenia, dosłownie sprzed kilku dni, czasami kiedy chcę zaaplikować na jakieś stanowisko, to trzeba zarejestrować się na tej konkretnej stronie i zazwyczaj to dotyczy bardzo dużych firm, takich rozbudowanych rekrutacji i tak dalej. To mocno zniechęca kandydata do aplikowania. Tak powiem szczerze i mówię to z własnego doświadczenia. Wolałabym po prostu, wiecie, wysłać C V, odpisać na kilka pytań i tyle, niż rejestrować się, wymyślać hasło, potwierdzać e-mail w swoim mailu i tak dalej. A więc przechodzimy do następnego punktu, czyli mnóstwo pytań otwartych i zamkniętych i też zdarzają się totalnie y, różne ogłoszenia. Czasami to są, wiecie, podstawowe pytania, po prostu wiecie, jakie stanowisko albo oczekiwania finansowe, coś w tym stylu, a czasami to są pytania, na które ja czuję, że trzeba pisać elaborat, żeby zostać zauważonym. Trzeba z tym mocno uważać. I bardzo ważna rzecz, ostatni punkt, czyli nie można w ogłoszeniu podawać, że szuka się konkretnego kandydata, na przykład o konkretnym wieku, czyli powiedzmy poszukuję kobiety do trzydziestego roku życia do podjęcia takiej i takiej pracy. Pozwolę posłużyć się sobie swoimi notatkami, bo bardzo dokładnie się szykowałam do tego odcinka i jak zawsze przeglądałam raporty, różne P D F-y, dokumenty i książki i znalazłam bardzo fajną informację i powiem Wam szczerze, że ja o tym wcześniej nie wiedziałam, przynajmniej w takim zakresie, więc też się doedukowałam. Zgodnie z artykułem jedenastym Kodeksu Pracy, jakakolwiek dyskryminacja w zatrudnieniu bezpośrednia lub pośrednia, w szczególności ze względu na płeć, wiek, niepełnosprawność, rasę, religię, narodowość, przekonania polityczne, przynależność związkową, pochodzenie etniczne, wyznanie, orientację seksualną, zatrudnienie na czas określony lub nieokreślony, zatrudnienie w pełnym lub niepełnym wymiarze czasu pracy jest niedopuszczalna. Bardzo krótko mówiąc, dyskryminacja w miejscu pracy jest niedopuszczalna, więc uważajcie na takie ogłoszenia, gdzie pracodawca szuka konkretnej osoby, konkretnej płci, w konkretnym wieku do podjęcia jakiejś pracy. Powiem krótko na temat. Im bardziej szczegółowe ogłoszenie dodacie w sieci, tym będzie ono bardziej atrakcyjne dla kandydata. Dzięki temu zaoszczędzicie sobie przeglądania aplikacji od kandydatów, które nie spełniają Waszych konkretnych wymagań lub Waszego pracodawcy. Również kandydaci zastanowią się, czy warto wysyłać aplikację na to stanowisko, biorąc pod uwagę całokształt ogłoszenia. W efekcie po prostu można znaleźć najlepszego kandydata na świecie w mega krótkim czasie. Zastanówcie się również, czy zaaplikowalibyście przez ogłoszenie, które same stworzyliście. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Dzięki wielkie, że mnie oglądaliście, wysłuchaliście. Bardzo mi jest miło, jak zawsze, że y, ogląda mnie nie tylko moja mama, <laughs> bo wiem, że moja mama mnie regularnie ogląda i właśnie mówi, że jak wyglądam, że super, że super gadam. Moja mama y, słabo zna polski, ale wiecie, tak coś tam powolusiu rozumie. Zawsze mówi, że ogląda do końca, bo y, tam pokazuje zazwyczaj zwierzęta, także polecam y, poczekać na bloopersy. Mam nadzieję, że odcinek był przydatny nie tylko dla rekruterów, którzy mogą korzystać z tej podanej przeze mnie listy przy tworzeniu ogłoszeń, ale także i dla kandydatów, Kiedy będziecie przeglądać konkretne ogłoszenie, to też będziecie wiedzieli plus minus, czy to jest ogłoszenie i stanowisko, na które warto aplikować, czy lepiej nie. Dzięki wielkie również wszystkim za słowa wsparcia ze względu na layoffy, czyli zwolnienie i poszukiwanie przeze mnie nowej pracy. Ja dzielę się większą liczbą informacji na swoim Instagramie i tam otrzymuję bardzo wiele słów wsparcia. Wiem też, że na YouTubie oglądają mnie sporo ludzi z Instagrama, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za wsparcie i ja mówię o szczerze i od serca, że bardzo wiele to dla mnie znaczy. Dobre słowo, przytulenie, wiadomość i tak dalej. Jak zawsze na koniec wjeżdża typowa Anka rekruterka, a jakże bez niej, i ma do zadania bardzo ważne pytanie w każdej rekrutacji. Co dokładnie wiesz o naszej firmie? Opowiadaj. To jest taki przepiękny Józio. Obrócił się, bo ja nie chciałam mu pozwalać, żeby mi pomagał nagrywać odcinek. Moja kicia kochana, no cudowny kiciuś, cudowny. On ma takie śmieszne wąsy, takie śmieszne to kiciurki, kiciurki. Kochany. Zaraz gryźnie mnie, no raczej. A tu jest przepiękna Basiunia, sobie odpoczywa na mojej bluzie. W ogóle taka ciekawostka, to jest cała ekipa nad łóżkiem. Po lewej stronie to jest Józefek, po środku Fafa, po prawej Basiunia. Robione na zamówienie specjalnie pod ekipę.